Witam serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Podobno teraz połączenie jest doskonałe i teraz nie powinno nic zacinać. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie, że opóźnienia będą nieduże, że nie będę się zacinał już na obrazie, że będzie zarówno słychać mój głos, jak i mnie widać. Chociaż może nie jestem zbyt atrakcyjny, no ale jednak w końcu po coś tutaj tę kamerę mam. Tak więc witam raz jeszcze na podsumowaniu dzisiejszego dnia, dnia -2 Igrzysk Olimpijskich, ponieważ no, do ceremonii otwarcia zostało jeszcze 48 godzin, za 48 to mniej więcej powinni zapalać znicz, tak więc to już powinna być końcóweczka. No ale wiadomo, te ceremonie zawsze się troszkę przeciągają, są długie, dzięki temu są ciekawsze. Może inaczej, dzięki temu, że są ciekawsze, przez to, że są ciekawsze, to one się przedłużają, ale myślę, że to nie jest żadna wada, myślę, że to właśnie zaleta, jednak trochę tej sztuki połączonej ze sportem, no zawsze się przyda, nawet w tych, a może zwłaszcza w tych pandemicznych czasach. Oczywiście zajmijmy się tym, co się dzisiaj wydarzyło na arenach, nie tylko w Tokio, jak tutaj ciągle mówię Tokio, Tokio, oczywiście w całej Japonii, zawody softballowe w Fukushimie, zawody piłkarskie oczywiście tradycyjnie na Igrzyskach Olimpijskich na różnych stadionach. Tak więc szybkie przypomnienie tego, jak dzisiaj wyglądał plan dnia, już calutki na szaro, ponieważ wszystkie konkurencje zakończone. Mieliśmy 3 mecze softballu, turniej oczywiście wyłącznie żeński i 6 meczów żeńskiego turnieju piłki nożnej, po 2 w każdej grupie, wiadomo, 3 grupy po 4 drużyny. No i zaczniemy sobie po kolei od tego, co w softballu. Przepraszam, że teraz nie patrzę Wam w twarz i pokazuję mój profil, ale muszę trochę poogarniać wszelkie okienka, które sobie przygotowałem. I wygląda na to, że już mi się to powoli udaje. Więc jeszcze tylko szybkie przejście. I jesteśmy już na turnieju softballowym. Widzimy oczywiście z Wikipedii, no jednak to jest może nie tyle najrzetelniejsze, ale najszybsze do znalezienia źródło. A jednak dosyć rzetelne, no bo co tutaj można pomylić przy wynikach sportowych. Owszem, zdarza się, ale uznajmy, że jest to dobre źródło. Japonia i Kanada, najwyższe zwycięstwa to one w tej chwili na pierwszych dwóch miejscach po 5 kolejkach fazy zasadniczej, dających prawo do gry o złoty medal Igrzysk Olimpijskich. Na miejscach 3-4 Amerykanki i Włoszki, które grały dzisiaj ze sobą. Na pewno duże rozczarowanie ze strony USA, że tylko 2 punktami pokonały ekipę włoską, ale też na pewno radość w obozie Azzurre. Wspominałem, że one grają tutaj dla swojego trenera, który zmarł w lutym na COVID. Obiecał przywieźć z Tokio medal, więc chcą tę obietnicę na pewno spełnić. No i są na dobrej drodze, jeżeli z Amerykankami, głównymi faworytkami do złotego medalu, przegrywają tylko 2 punktami, no to myślę, że może być to taki czarny koń tego turnieju. No i mecz Kanada-Meksyk, którego nie mieliśmy okazji omawiać o 7:15. Mecz wygrany przez Kanadyjki 4-0. Zjedziemy sobie troszkę niżej, to ten wynik też się tutaj pojawi. Już nawet widzimy przygotowane tabelki do jutrzejszych spotkań, to może pokażę wszystko. USA, Kanada, Włochy, Australia, Meksyk, Japonia to jutro, ale do tego jeszcze dojdziemy. No ale tak jak mówię, Meksyk, Kanada 0-4 w eliminacjach kontynentalnych to Meksykanki były lepsze, ale Kanadyjki to brązowe medalistki Mistrzostw Świata. Wiem, pewnie się powtarzam z poprzednich live'ów, ale być może ktoś dołącza dzisiaj o 15:30 po raz pierwszy, to się dowie, a warto sobie te rzeczy utrwalić, skoro z tym softballem do 27 lipca będziemy mieli do czynienia. Tak więc walka tutaj o to drugie miejsce na kontynencie, chociaż jak spojrzymy raz jeszcze w tabelkę, no to Kanadyjki są w tej chwili przed Amerykankami, no ale te bezpośrednie mecze, no właśnie, ten jutrzejszy bezpośredni mecz USA-Kanada o godzinie 9 czasu tokijskiego, o godzinie 2 naszego czasu, tak więc od niego zaczynamy jutrzejsze śledzenie Igrzysk Olimpijskich w Tokio, w tym wypadku akurat w Fukushimie. I teraz możemy się chyba już powoli przenieść do wydarzeń związanych z piłką nożną. Na początku może zaproszenie na stronę Her Football Hub. Tak jest, o reprezentantce Zambii Barbrze Bandzie to ja miałem okazję pisać w jednej z naszych zapowiedzi na Her Football Hub, w tym artykule, w którym mamy zebrane najlepsze, czy może nie najlepsze, ale liderki czy zawodniczki, które warto śledzić w grupie F, tak więc zapraszam serdecznie na Her Football Hub i tam możecie przeczytać, co ciekawego znalazłem o kapitan reprezentacji Zambii, do której za chwilę dojdziemy, bo odegrała ważną rolę w dzisiejszym meczu właśnie swojej reprezentacji. Ale po kolei zaczynamy od grupy E. Grupy A i D jednak przydzielono rywalizacji męskiej, a grupy E, F, G rywalizacji żeńskiej. Nie stworzono tutaj ABC, żeby, nie wiem czemu im się to miesza, no ale to jest piłka nożna, oni mają jakieś swoje zawsze dziwne pomysły. Wielka Brytania wygrywa spotkanie z Chilikami dosyć spodziewanie tylko 2-0, chyba można tak powiedzieć, ale na pewno było to spotkanie, które się mogło podobać. Bardzo ładne bramki, obie autorstwa Ellen White. Tak więc już pierwsza liderka w sumie klasyfikacji strzelczyń, no bo jako pierwsza strzeliła dwa gole, chociaż równolegle rozgrywano dwa inne spotkania, więc to się trochę mogło pomieszać. W drugim meczu Japonki grały z Kanadyjkami, gospodynie Zremisowały 1-1. W szóstej minucie bramka dla reprezentacji Kanady. W minucie 84 wyrównanie dla Japonek. Jeszcze była walka o zwycięstwo z jednej i z drugiej strony były ataki. Ostatecznie remis, pierwszy, na razie jedyny remis w turnieju piłkarek. Oba te mecze w Sapporo, tak więc innej olimpijskiej miejscowości, 1972 rok. Pozdrawiamy pana Wojciecha Fortunę, jeśli nas ogląda. No i tak oczywiście prezentuje się tabelka. Wielka Brytania 3 punkty, na drugim miejscu ex aequo remisujące ze sobą Japonia, Kanada. Tutaj oczywiście zapisane jako drugie, trzecie ze względu na pewnie któryś z... Aha, na punkty fair play, czyli chyba klasyfikację liczoną według liczby fauli, kartek i tak dalej. Z tego właśnie tiebreaka wynika, że Kanada jest na miejscu trzecim, na miejscu czwartym Chile. No ale oczywiście to się jeszcze pewnie wszystko będzie zmieniać. Następne mecze Chile, Kanada, Japonia, Wielka Brytania. No i oczywiście kolejka trzecia dopiero we wtorek. A teraz przenosimy się już do tej grupy F, o której wspominałem. No tutaj mieliśmy prawdziwy rozstrzał. 5-0 wygrywają Brazylijki z Chinkami. To nie jest absolutnie niespodzianka. Dwa gole Marty i od razu pobity rekord. Pierwsza zawodniczka w historii, zarówno wśród mężczyzn, jak i wśród kobiet w piłce nożnej, która strzeliła bramkę na 5 Igrzyskach Olimpijskich z rzędu. Fantastyczne osiągnięcie, fantastyczny rekord. No i oczywiście rekord samych strzelonych bramek będzie tutaj Marta na pewno śrubowała, no bo jak widzimy, oprócz Chinek ma też Brazylia ma też inną reprezentację, która jest dosyć łatwym rywalem do rozstrzelania, jak się okazało, jest to Zambia. Królowe Miedzi strzeliły wprawdzie 3 bramki, wszystkie autorstwa właśnie kapitan drużyny Barbary Bandy, ale to nie ona jako pierwsza strzeliła hat-tricka, już w pół godziny 3 gole strzeliła Vivianne Miedema. Ostatecznie 10-3, Miedema dorzuciła jeszcze jedną bramkę. Skończyła mecz z kontuzjowanym kolanem, tak więc trochę mogą się Holendrzy obawiać o swoją zawodniczkę, ale myślę, że zeszła w takim momencie, po takiej fragmencie dosyć spokojnym na początku drugiej połowy, że to jest tylko jakaś profilaktyka. Faktycznie pewnie jest tam jakiś drobny uraz, ale należy mieć nadzieję, że Holenderka jeszcze będzie cieszyć swoją grą kibiców pomarańczowych. Jeszcze 5 innych zawodniczek wpisało się na listę strzelców. Oczywiście Miedema z 4 bramkami jest królową klasyfikacji strzelczyń. Zambijki 7 bramek na minusie w bilansie. Tak więc zupełnie odmienny biegun. Ale z kolei Barbara Banda na drugim miejscu klasyfikacji strzelczyń z hat-trickiem. Dwa hat-tricki w jednym meczu. Jeden dla Holenderki, jeden dla Zambijki i to właśnie te zawodniczki na czele klasyfikacji strzelczyń. W następnej kolejce Chinki zagrają z Zambijkami i to jest ciekawy mecz. Barbara Banda jest królową strzelczyń Ligi Chińskiej z zeszłego sezonu, z zeszłego roku. Tak więc na pewno dobrze zna swoje rywalki. Myślę, że tutaj Zambia może upatrywać jakiejś swojej szansy, może nawet na 3 punkty, może nawet na zwycięstwo, historyczne zwycięstwo ekipy, która debiutuje na Igrzyskach Olimpijskich, która nigdy nie grała na kobiecym mundialu.
No i chyba hit soboty, czyli Holandia-Brazylia. No jak widzimy, obie drużyny trochę sobie dzisiaj postrzelały. No oczywiście oprócz Brazylii jeszcze wrócę do rekordu Marty, a w zasadzie chciałbym nawiązać do drugiego rekordu. Formina dzisiaj wystąpiła po raz siódmy, przepraszam, nie po raz siódmy, na siódmych Igrzyskach Olimpijskich z rzędu. No to jest osiągnięcie akurat już niebywałe. W Polsce nikt nigdy nie wystąpił na więcej niż 6 igrzyskach. Tutaj w Tokio aż troje z naszych sportowców wystąpi po raz piąty, to jest prawie najlepsze osiągnięcie. 6 startów mają Jerzy Pawłowski, Adam Smelczyński. Myślę, że Paweł Spisak spokojnie te rekordy pobije, bo to jest jak na jeźdźca, to jest dopiero 40-letni zawodnik i myślę, że teraz piąte igrzyska, za chwilę przypuszczam, mamy nadzieję, szóste, siódme, że to nasze WKKW się będzie rozwijać i myślę, że właśnie pod przewodnictwem Pawła Spisaka, ale do jeździectwa to jeszcze sobie zdążymy dojść, przecież mamy prawie 3 tygodnie tych igrzysk jeszcze przed sobą. A podsumujemy dzisiejszą kolejkę w grupie G jeszcze. Szwecja 3-0 ze Stanami Zjednoczonymi. No tutaj przyznam, osobiście bardzo się cieszę. Po pierwsze dlatego, że na stronie Tak się gra w swojej zapowiedzi wskazałem Szwedki jako kandydatki do złota. To jest mój typ na złoto. Dzisiaj pokonały mistrzynię świata. Amerykanki fatalny mecz. Może nie, przepraszam, nie fatalny mecz, ale bardzo niedokładny. Brakowało zakończenia, brakowało obrony. No i Szwedki to z chłodną, chłodną szwedzką, skandynawską głową wykorzystały 3-0. Dwie gole Stiny Blackstenius, jeden gol Hurtig, która właśnie ją zmieniła. Asysty Sofii Jakobsson, tak więc czołowej zawodniczki reprezentacji Szwecji. No i co? I chyba nikt się nie spodziewał tego, że Amerykanki po pierwszym meczu, nawet jeśli to miał być mecz ze Szwedkami, z najgroźniejszym rywalem grupowym, według mnie również najgroźniejszym rywalem w ogóle w całym turnieju, chociaż trzeba pamiętać też o Brazylijkach. No i myślę o Brytyjkach, o Holenderkach pewnie też. Natomiast Australia, Nowa Zelandia, do przerwy 2-0 dla Australijek. Nowozelandki jeszcze w doliczonym czasie drugiej połowy strzeliły bramkę, jeszcze próbowały atakować, wyrównać, chociaż wywalczyć punkcik, to się nie udało. No ale całkiem niezły bilans bramkowy. Oczywiście on się będzie liczył, jeśli chodzi o awans drużyny z trzeciego miejsca. Spośród trzech grup tylko jedna drużyna z trzeciego miejsca nie awansuje do ćwierćfinałów, tak więc no osobiście stawiałbym, że to będzie Zambia albo Chiny, ale jeżeli tutaj na przykład Nowa Zelandia nie będzie gdzieś grała na remisy z USA, jak się okazuje, wcale nie jest w mocnej formie, chociaż i Australijki, i Nowozelandki to dużo prostsze rywalki niż Szwedki. No ale tam się mogą różne, różne rzeczy dziać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłem, w sobotę druga kolejka. W tej grupie Szwecja, Australia, Nowa Zelandia, USA to będą te dwa mecze. Trzecia kolejka we wtorek.
No i potem będziemy już liczyć sobie rozstawienia do ćwierćfinałów. Tak w tej chwili prezentuje się tabela drużyn z trzecich miejsc. Kanada najlepsza, ponieważ wywalczyła remis. Nowa Zelandia tylko jedna bramka na minusie w bilansie, 5 bramek na minusie w bilansie mają Chinki po przegranej 0-5 z Brazylijkami. I to by było na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie tego, co się dzisiaj wydarzyło. Oczywiście jutro mamy bardzo podobny dzień, też trzy mecze softballowe, też jedna kolejka turnieju piłki nożnej, ale męskiego, w którym nie ma 12, a 16 drużyn. A w związku z tym, co ja chciałem powiedzieć? Aha, w związku z tym mamy więcej spotkań, mamy 8 meczów, niestety również rozgrywanych równoległe, tak więc nie da się obejrzeć wszystkiego, umówmy się, to są letnie Igrzyska Olimpijskie. Zimą jeszcze, jak ktoś ma dość dużo ekranów, to i curling sobie jakoś obejrzy wszystkie mecze, i hokej, jeżeli potrafi się tak skoncentrować. Natomiast no tutaj są letnie igrzyska, kilka drużynówek, kilka kortów tenisowych, kilka kortów badmintonowych, kilka stołów do tenisa stołowego, za chwilę i do tego dojdziemy. Tak więc no nie da się obejrzeć wszystkiego, coś trzeba wybierać. Widzę na czacie Adam Adamski pyta, czy wiem, gdzie można oglądać mecze softballa. Po pierwsze, proszę nie mówić do mnie na pan, bo tego nie zawsze lubię. Są sytuacje, kiedy okej, jasne, jesteśmy w takich bardziej formalnych kontaktach, ale to jest internet. Tutaj ja nie jestem żaden pan, jestem po prostu Wojtek. Tak więc, czy wiem, gdzie można obejrzeć mecze softballa? Oczywiście wszelkie informacje dotyczące transmisji na stronie taksiegra.pl. Reklamuję, bo sam tam piszę i sam te ramówki też pomagam gdzieś tam ogarniać. Ale oczywiście odpowiem, mecze softballa można obejrzeć w Eurosport Playerze, w Playerze, gdzie też Eurosport się przeniósł częściowo na czas Igrzysk Olimpijskich. Tak więc tam można obejrzeć. Słyszałem plotkę, przeczytałem w zasadzie plotkę, że podobno mają być jutrzejsze dwa mecze, ten o 4:50, o 7:50 też w Eurosporcie 1, aczkolwiek przyznam szczerze, że to jest z drugiej ręki informacja, nie widziałem tego na własne oczy, widziałem tylko, że w ramówkach Eurosportu, samej telewizji jeszcze to nie istniało, może to gdzieś poprawią. Na Eurosport Playerze jest wszystko rozpisane trochę dokładniej, tak więc myślę, że tam będzie ta informacja. No i oczywiście, jeśli to się potwierdzi, to stosowna zmiana będzie też na stronie taksiegra.pl. Świetnie, że Szwedki pokonały Amerykanki w piłce nożnej i to 3-0. Również się z tym zgadzam, Adamie. Świetnie, ja kibicuję Szwedkom. Zresztą mam, no oczywiście w naszej redakcji Her Football Hub są i Amerykanie, Amerykanki i mamy koleżankę ze Szwecji, Mię Eriksson, którą mogliście poznać podczas mojej zapowiedzi meczu Polska-Szwecja.
Tak więc no jednak europejskie serce tutaj kibicuje europejskim drużynom i Szwecji, i Holandii, i Wielkiej Brytanii. No ale jednak nie ukrywam, że Szwecja to jest taki mój troszkę raj muzyczny, bo to jest kraj, który dał nam Abbę, Roxette, Europe, Herreysów, których ostatnio trochę więcej słucham, tak więc oczywiście kibicuję w tym turnieju reprezentacji Szwecji. Natomiast wracamy teraz do tematu tenisa stołowego, o którym wspominałem, że jest kilka tych stołów i nie da się obejrzeć wszystkiego, no ale oczywiście mamy reprezentację Polski. Mamy naszą drużynę, więc może od drużyny sobie zaczniemy, ponieważ dzisiaj, jak wspominałem przy jednym z wcześniejszych live'ów, odbyło się losowanie o godzinie 11, losowanie drabinek i już tę drabinkę Wam pokazuję. Trochę w częściach, no bo jednak to jest PDF z oficjalnej strony igrzysk, tak więc najrzetelniejsze jednak źródło. Chociaż z tymi PDF-ami jest to różnie i dlatego czasem warto skorzystać jednak z Wikipedii, która ma to trochę ładniej rozrysowane, ale tutaj najszybciej znalazłem właśnie drabinkę na stronie igrzysk oficjalnej. No i mamy tutaj ten mecz, który nas najbardziej interesuje. Korea Południowa, drużyna rozstawiona z numerem 7 będzie naszym rywalem na początku turnieju drużynowego kobiet. Przypominam, że wysyłamy same panie, nie mamy panów poza trenerem Zbigniewem Neckiem oczywiście, ale wśród zawodników nie mamy mężczyzn. W tenisie stołowym trochę, no trochę, nawet bardzo nad tym możemy ubolewać, no bo przecież to była dyscyplina, w której przynajmniej na skalę europejską niemałe sukcesy odnosiliśmy. Świętej pamięci Andrzej Grugba przede wszystkim. On nawet dawał radę postawić się Azjatom, no ale te czasy już niestety przynajmniej na razie nie wracają. Lician, Natalia Partyka i Natalia Bajor, one będą nas reprezentować. Pierwszy mecz z Koreankami, no będzie to trudna przeprawa, ale nie do przejścia. To jest jednak drużyna rozstawiona z siódemką. Można było trafić dużo gorzej, a czy można było trafić lepiej? No z ósemką, zobaczmy, kto był rozstawiony. Rumunia. Nasze znajome z Europy, tak więc pewnie trochę lepiej rozpisane. No cóż, mamy nadzieję, że z Koreankami nam pójdzie całkiem nieźle. Jeśli się uda wygrać, no to pewnie chyba jednak Niemki, bo to jest drużyna naprawdę mocna i to one raczej z Australijkami powinny sobie poradzić. Tak właśnie się prezentuje nasza połówka. W drugiej ćwiartce Chinki, Austriaczki oraz Francuski i Singapurki. W drugiej połówce Hongkong, Brazylia, Egipt, Rumunia, ta trochę nasza wymarzona rywalka, jeśli chodzi o o ten turniej drużynowy, no ale nie udało się aż tak dobrze wylosować. Chińskie Tajpej, czyli Tajwan, tak pod tą nazwą występują na Igrzyskach Olimpijskich. Stany Zjednoczone, Węgrzy, nasi, Węgierki, nasze bratanki i Japonki, czyli gospodynie rozstawione z dwójką, oczywiście również kandydatki do medalu. No myślę, że jednak Chinki tutaj główne kandydatki do złota. A teraz przenosimy się na singiel kobiet, druga konkurencja spośród tych, w których będziemy oglądać nasze zawodniczki. Tylko dwie, takie są limity, Li Qian i Natalia Partyka. Natalia Bajor wystąpi tylko w rywalizacji drużynowej. No i Natalia Partyka tutaj nie jest wyrysowana, tu jeszcze jest runda preliminacyjna, w której na szczęście nasze zawodniczki obie miały wolny los. Ale Natalia Partyka rozpoczyna od pierwszej rundy mecz z Australijką Michelle Bromley. Absolutnie rywalka do przejścia. Myślę, że nie mówię, że możemy być spokojni, ale powinniśmy być dobrej myśli. Później spotkanie z Egipcjanką Diną Meshref. Na pewno na wysokie rozstawienie częściowo wpływa fakt, że kontynent afrykański nie jest tym najbardziej konkurencyjnym, jeśli chodzi o zdobywanie punktów z mistrzostw kontynentalnych. Tak więc również widać tu szansę na awans. No i Britt Eerland, reprezentantka Holandii z Europy, tak więc dobrze znana na pewno Natalii. No tu już będzie cięższa przeprawa. Myślę, że myślenie o 1/8 finału to już byłaby lekka brawura, aczkolwiek absolutnie Natalii Partyce nie odbieram szans. Britt Eerland również no, można było trafić w tym losowaniu dużo gorzej. To jest zawodniczka, jak widzimy, rozstawiona z numerem 16. Jeśli chodzi o Li Qian, to musimy przejść na drugą stronę. Ona rozpoczyna od rundy drugiej. W pierwszej rundzie, przepraszam, w rundzie preliminacyjnej, w tej jej części drabinki, właśnie tych wstępnych rund, dojdzie do spotkania, żebym to pamiętał, była tam reprezentantka Kuby, to na pewno. Przepraszam bardzo, będę musiał tutaj się wesprzeć, bo tak jak mówię, nie wypisali nam tutaj na jednej stronie wszystkich rund. No oczywiście jakby troszkę może moja wina, że nie przygotowałem sobie tego. Na pewno pamiętam reprezentantkę Kuby w tej właśnie części. Deborah Vivarelli, reprezentantka Włoch, absolutnie również do przejścia, jeśli to ona awansuje do spotkania z Małą, jak wołamy na Li Qian, do drugiej rundy. Dobrze, za chwilę ustalę, kto będzie rywalką tej Kubanki w tej rundzie preliminacyjnej w meczu o spotkanie z Deborą Vivarelli. A w trzeciej rundzie to już kolejne duże wyzwanie dla małej, czyli Ying Han, reprezentantka Niemiec, jak samo nazwisko wskazuje, pochodząca również z Chin.
Też rywalka do przejścia. No w końcu Li Qian jest indywidualną mistrzynią Europy z 2018 roku. To może nie tyle zobowiązuje, ale to też o czymś świadczy, że można tutaj liczyć na dobry wynik w starciu przynajmniej z tymi Europejkami. Później już się zrobią naprawdę schody, bo tu widzimy w tej ćwiartce, czy chyba w tej 1/8 jest Singapurka, jest Tajpejka, jest kolejna, już teraz rdzenna Chinka, tak więc Chinka reprezentująca Chiny. To jest absolutny top światowy. Ktokolwiek się załapie do reprezentacji Chin, to naprawdę musi być po prostu dobry. No nie ma innej opcji. I już szukam tutaj reprezentantkę. Jest tutaj Daniela Fonseca, reprezentantka Kuby, oraz Jian Fang Lai, reprezentująca Australię. To są zawodniczki, które w rundzie preliminacyjnej zmierzą się o prawo gry z Deborą Vivarelli i w tym meczu powalczą o prawo gry z Li Qian. Tak to właśnie wygląda. Już gdzieś widziałem tutaj na stronie tylko igrzyska.pl Natalia Partyka swój pierwszy mecz z Michelle Bromley z Australijką rozegra w sobotę o godzinie 7:15 naszego czasu, tak więc u nich to będzie już troszkę, troszkę później, no ale oni mają jeszcze tę rundę preliminacyjną, w których na szczęście Polek nie ma, trochę tych sił oszczędzą. A Li Qian w drugą rundę gra w poniedziałek o godzinie 5 naszego czasu. No tak więc nastawiamy sobie pobudkę, zresztą myślę, że i tak tutaj będziemy się spotykali od samego, chciałem powiedzieć rana, no, czasu japońskiego. Tak więc od samej nocy naszego czasu. I chyba na dzisiaj to by było tyle. Oczywiście zachęcam do śledzenia moich mediów społecznościowych. Do Facebooka link macie w opisie tego filmiku, zresztą wszystkich filmików, podobnie do Twittera. Dodatkowo przypominam tutaj na dole Twitter @wojnow_sport. No i zbieramy się na jutro. Jutro widzimy się o 1:30. Tak jak mówię, plan dnia jest bardzo podobny do dzisiejszego. Zapowiemy sobie drugą kolejkę softballu, zapowiemy sobie pierwszą kolejkę turnieju piłki nożnej mężczyzn. Zachęcam oczywiście do śledzenia tych stron, które widzicie tutaj po mojej prawej stronie. Tam właśnie będę relacjonował Igrzyska Olimpijskie w Tokio. No i oczywiście tutaj na kanale Sport na Nowo widzimy się codziennie po parę razy na żywo, tak więc zachęcam do rozmów na czacie. Jak widzicie, bardzo, bardzo tutaj aktywny widzę Adam Adamski. Jeśli Polki wygrają z Koreankami, to i z Niemkami sobie poradzą w drugiej rundzie. Odważna teza, aczkolwiek no, chciałbym, żeby Adam miał rację.
Bardzo dobre losowanie Natalii, jest w stanie awansować do pierwszej, 1/8 finału. Lician też nie najgorzej trafiła, absolutnie się zgadzam. I czy podczas trwania igrzysk można się ze mną kontaktować i dyskutować? No chyba powiedziałem, tak? Jest ten czat, jest mój Twitter. Na Facebooku też odpowiadam. Raczej spodziewajcie się mnie za dnia, ale w strefie czasowej japońskiej. Ja się za chwilę chcę położyć spać, jednak po całym dniu jestem troszkę zmęczony. To, że się gdzieś między meczami softballu zdrzemnąłem, to nie wystarczy. Tak więc myślę, że powoli już trzeba się przestawiać na tę japońską strefę czasową. Oczywiście zachęcam do kontaktu ze mną. Na Twitterze chyba najłatwiej, bo jednak tam i wiadomości prywatne mam otwarte dla wszystkich. No i też dużo piszę o tych igrzyskach, no w końcu jakby nie patrzeć, no to jest największe wydarzenie. Czekaliśmy na to 3,5 roku od igrzysk w Pjongczangu, czekaliśmy na to cały rok, bo mieliśmy przerwę spowodowaną pandemią, przesunięte te igrzyska. No ale w końcu wszystko się udało i udało mi się w końcu też przeprowadzić tego live'a. Wydaje mi się, że bez większych problemów. Teraz widzę, że troszkę może się ten obraz zacina, ale chyba nie jest źle. Tak więc zapraszam raz jeszcze na jutro. A w sumie możemy sobie rzucić okiem na plan dnia jutrzejszego. Tylko muszę go dobrze przygotować, żeby tutaj żadnej wtopy nie było. Przepraszam, to nie to, to nie to, to jest to. Szybciutko przygotuję tutaj odpowiednią grafikę. No tak to jest na żywo, że jak się robi rzeczy na bieżąco, to czasem wygląda właśnie w ten sposób. Ale już się udało, 22 lipca, dzień jutrzejszy, mówiąc bardzo brzydko po polsku, czy w zasadzie nie po polsku. I ruszamy, tak jak dzisiaj o 2 w nocy meczem USA-Kanada softballistek, o 5 Meksyk-Japonia, o 8 Włochy-Australia, od 9:30 turniej piłki nożnej mężczyzn, pierwsza kolejka. Widzimy się na live'ie o godzinie 1:30, tak jak to było dzisiaj. Później również 7:15 po dwóch meczach softballowych. Będziemy już na pewno dużo więcej wiedzieli, jeśli chodzi właśnie o ten turniej. No i oczywiście widzimy się tak jak teraz 15:30, pół godzinki sobie pogadaliśmy, chyba nawet troszkę mniej, no ale powiedzmy, że na okrągło, zaokrąglając w górę, pół godzinki wyszło. Myślę, że miłe spotkanie. Jeszcze ostatni rzut oka na czat, widzę, że już nikt nic nie pisze, tak więc dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Ja już się kładę spać, Wam też to radzę, widzimy się jutro o 1:30, może wstanę trochę wcześniej, także śmiało piszcie na Twitterze, najwyżej w środku nocy Wam odpiszę, obudzi Was powiadomienie i będziecie gotowi, żeby spędzić ze mną i myślę, że z innymi Twitterowiczami, z innymi widzami mojego kanału Sport na Nowo te igrzyska. Tak więc dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie ten kanał, to wszystkie powiadomienia Wam będą wyskakiwać. Ja jeszcze muszę zaplanować te transmisje na YouTubie, żeby właśnie te powiadomienia wyskakiwały, tak więc jeszcze nie tak szybko z tym pójściem spać, ale mam nadzieję, że przez te 3 tygodnie, prawie całe 3 tygodnie, no 2,5, nazbiera się nas widzów tutaj trochę i będziemy sobie razem te igrzyska omawiać. Na razie ta krótka rozgrzeweczka softball, piłka nożna. W piątek już wchodzi łucznictwo, wchodzą wiosła, tak więc zaczyna się tutaj walka o, no już w zasadzie o medale, może nie bezpośrednio, ale już pierwsze eliminacyjne przedbiegi. Coraz więcej emocji będzie, tego się nie da uniknąć, ale przecież to kochamy w sporcie i na to czekaliśmy. Dziękuję raz jeszcze za uwagę i do zobaczenia.